To jest Jolo taki port jachtowy w tym miejscu. No, tu widać jachciki większe i mniejsze, albo mniejsze i większe. Ketchup taras. Jolo. Jesteśmy na tarasie.
Tutaj taki, widzisz, jest taki nasyp zrobiony, żeby ludzie mogli
Sobie podglądać, tak.
obejrzeć z góry morze, port.
Ale jesteśmy... Ten taras jest na tych sklepach właśnie, widzisz? Pod spodem są sklepy. Teraz zejdziemy. Zrobimy tutaj małe spojrzenie na to. O, tutaj też jest jakaś restauracja. No, tam działa sobie pewnie wieczorkiem. O, dobry widok, tak.
Z widoczkiem pięknym.
Dobry widok.
Piękny widoczek.
Tam można na dół zejść, ale nie wiem, czy będziemy schodzić. Bo tu jest, pokażę. No niby jest zagrodzone w sumie, ale jest przejście. Dobra. No i znowu te okręciki widzimy. Co, zejdziemy sobie chyba tędy, nie?
Tak, tylko nie wiem, czy ono jest takie chyba dosyć
Tutaj tam zejście będzie. No zobaczymy tam.